Witam Was w poradniku, w którym pokażę Wam, jak nagrywać ekran swojego telefonu. Zaczynamy od tego, że wchodzimy sobie w sklep Play. W sklepie w Play wyszukujemy sobie aplikację R E C. To w moim przypadku jest to właśnie ta aplikacja, ponieważ y, innych jest to najłatwiejsza moim zdaniem do obsługi. Pobieramy sobie ją i gdy już ją pobierzemy, wchodzimy w nią. Interfejs jest bardzo ładny, ma kolor czerwony, wiadomo co, wiadomo co się dzieje. Tutaj nie znam się na tym, ale tutaj mamy jakiś rozmiar, bity na sekundę. <clears throat> No więc tak, tutaj ustawiamy sobie długość trwania nagrania. To znaczy ustawiamy sobie dziesięć minut i na, program automatycznie przestanie nagrywać ekran po tych dziesięciu minutach, które ustawimy. Tutaj zaznaczamy sobie, czy chcemy ustawiać dźwięk, czy, czy chcemy, czy, żeby było bez dźwięku. Tutaj ustawiamy sobie nazwę pliku. W moim przypadku będzie to nazwa poradnik, ponieważ jest to poradnik na, na YouTube'a. Wiem, że takich poradników jest dużo, ale postanowiłem, że nagram swój. No, gdy już pobierzemy, ustawimy sobie czas, naciskamy tutaj przycisk, nie pamiętam, co to dokładnie pisało, ale naciskamy go. Pojawi nam się <clears throat> informacja, że nagrywanie rozpocznie się za dziesięć sekund i nastąpi odliczanie. Po, jak zniknie nam to, ta, ta informacja, to znaczy, że program już nagrywa nasz ekran. Więc teraz wam pokażę, pokażę wam, jak gram, tak? Takie śmieszne. Dobra, nie ma sensu nagrywać. Chciałem wam tylko pokazać, jak się nagrywa. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Na razie.